Szanowni Państwo, Radio Głos to przede wszystkim pierwsze źródło informacji naszego regionu. To niezależne media, które współpracują z różnymi samorządami na naszym terenie. Jest to dla nas ważne radio, dlatego serdecznie zapraszam i zachęcam Państwa do dołożenia swojej cegiełki, aby Radio Głos również miało swój wóz transmisyjny, który będzie jeździł po naszym regionie, aby być jeszcze bliżej nas wszystkich.
Obok siebie jest mnóstwo dobra. Wystarczy je zobaczyć.
Dzisiaj Radio Głos to nie tylko fale. Radio Głos to także obsługa wielokamerowych transmisji, fotoreportaże, wywiady.
Ukazujemy wartość Kościoła, życie wspólnot parafialnych, wydarzenia, które koniecznie trzeba zobaczyć.
Naszą siłą jest region i troska, by być blisko Ciebie.
Służymy całemu regionowi, dlatego dobrze współpracujemy z lokalnymi samorządami.
Wspieramy lokalnych przedsiębiorców i polski kapitał.
Dbamy o najwyższą jakość naszej pracy, dlatego zbieramy środki na zakup wozu transmisyjnego.
Przy naszym radiu działa jedyny w Polsce muzyczny zespół ewangelizacyjny Na cały głos.
Serdecznie prosimy o Państwa wsparcie tej historycznej inwestycji dla Radia Głos.
Wspierajmy Radio Głos!